Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drodzy odkrywcy w Parku Wiedzy. Dzisiaj poznamy tajemnicę serializacji i deserializacji, czyli jak komputery pakują informacje do podróży i jak potem je rozpakowują, żeby można było je zrozumieć. Jesteście ciekawi, jak to działa? To wyruszajmy razem na tę fascynującą przygodę z informatyką. W zakątku piknikowym spotkałam pszczółkę i psa. Pszczółka powiedziała, że serializacja to układanie wszystkich dokumentów do jednej długiej rolki papieru, żeby łatwiej było je przenosić, a potem wystarczy tylko odwinąć, żeby przeczytać wszystko po kolei. Pies dodał, że deserializacja to jak próba odczytania wiadomości zapisanej w kiełbaskach ułożonych jedna za drugą. Trzeba uważać, by się nie pogubić. Ich pomysły były zabawne. Ale wyjaśniłam im, że serializacja to zamiana danych w specjalny format, który ułatwia przesyłanie, a deserializacja pozwala je odczytać i przywrócić do pierwotnej formy. Na ścieżce spacerowej spotkałam żabę i wróbla. Żaba powiedziała, że gdy projektuje aplikację mobilną, często zapisuje ustawienia użytkownika w formacie łatwym do przesłania. Na przykład, gdy ktoś zmienia telefon, aplikacja pamięta jego ulubione rzeczy dzięki serializacji. Wróbel dodał, że przy tworzeniu algorytmów używa deserializacji, żeby szybko wczytać zapisane wyniki badań z pliku i kontynuować analizę bez zbędnego przepisywania. Ich przykłady były trafne. Dodałam tylko, że serializacja i deserializacja pomagają szybko przenosić i używać dane między różnymi systemami. Pod wielkim drzewem spotkałam biedronkę i szczurka. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o serializacji i deserializacji. Biedronka powiedziała, że serializacja to proces, który zamienia informacje na ciąg znaków lub liczb, żeby można je było łatwo wysłać przez internet lub zapisać. Szczurek uzupełnił, że deserializacja pozwala na odzyskanie tych danych i odtworzenie ich w komputerze dokładnie w taki sposób, jak zostały zapisane. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę i podsumowałam, że dzięki tym procesom komputery skutecznie wymieniają między sobą informacje. Kochani badacze, dzisiaj poznaliśmy, czym są serializacja i deserializacja, czyli jak komputery zapisują informacje, żeby je szybko przesyłać i jak potem je odczytują, abyśmy mogli z nich korzystać. Mam nadzieję, że nasza wspólna przygoda pomogła Wam lepiej zrozumieć te ważne zagadnienia informatyczne. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach po świecie wiedzy.